Witam. Tutaj Axio sześć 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 i
Bazu trzysta jedenaście.
mamy zaszczyt przedstawić wam Modern Warfare dwa, nasz gameplay. Jest to mój pierwszy gameplay, więc możliwe, że wyjdzie trochę no
A T F M G, sir. What the hell kind of name is Soap?
Śmiesznie, śmiesznie.
chujowo i śmiesznie. No, jest mniej więcej o tym, że nieśmiertelny Price, ale to później. No, jeszcze nie wiem, może wam to przeszkadzać, może nie, ale sobie jemy austriackie chrupki. Tu widać urywki z Call of Duty cztery.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends.
Daj im pooglądać.
Zakhaev. Imran Zakhaev.
Niech się szybciej zacznie, bo
Wolne to jak...
My son's blood on their hands.
coś mi się zdaje, że to intro jest dosyć za... za długie.
No co ty, króciutkie.
Ale bardzo fajne zarazem. Tutaj było widać, jak Zakajew zabił Gaza. Jajshot.
<laughs> Dupszał.
Nie, to były jaja.
Ale przeleciało przez jaje do dupy.
Pięć lat później dla tych, którzy nie umieją angielskiego. <laughs>
Jeszcze wczytywanie, nie.
Akcja. Pierwsza misja zaczyna się...
The more things change, the more they stay the same.
Pierwsza misja zaczyna się e, w Afganistanie.
Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head.
Jesteśmy Rangersami i wcieram, wcielamy się w e, szeregowca Private'a, jak to mówią tutaj, Ramireza.
We fought and bled alongside the Russians.
Wiele śmiesznych filmików e, o się na temat Ramireza weszło na YouTube'a.
We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won.
No ale...
But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him.
Co? No.
Dobra, poglądajcie sobie.
Locations change, the rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too.
Shepard. To jest największy chuj, jakiego kiedykolwiek spotkałem. Dowiecie się później, w dalszych etapach gry. Nie mogę wam, nie mogę wam tego zdradzić.
Jak dojdzie do dalszych.
A nie, przepraszam, gramy Josephem Allenem.
Same shit, different day.
Pomyłka.
You know what I'm looking for, Sergeant Foley.
No, nie włączyłeś nigdy single playera, to nie wiesz.
Keep your eyes open.
Got a new batch hitting the pit today, sir. I'll send you the best I find.
No, i zaczynamy w piekiełku.
Welcome to Pull the Trigger one oh one.
A ja oglądałem filmik.
Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done.
Koleś sobie odzorował ten. Tę tą mapę w realu.
No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all
Fajnie wyglądało.
Ale trochę jak nieudacznicy wyglądają ci Araby.
over the range. You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass. Private Allen, show 'em what I'm talking about.
Ta Araby.
Grab that weapon off the table and fire at the targets behind you.
Weź tą broń. I rozstrzelaj wszystkich.
Turn around and fire at the target.
<laughs>
<laughs> Jebać Arabów. Dobra, gdzie ja mam zrobić? Kurde, zapomniałem.
No i widzisz tutaj, nie widzisz za sobą.
Aha.
Don't aim down the sight. I'm trying to make a point here. Just fire from the hip. From the hip, Private. Just like the movie. Don't aim down the sight yet. I'm trying to make a point here. Just fire from
Przeładuj! No jak to można strzelać, no?
the hip, Private. Just like the Don't aim down the sight yet.
Nieskończoność amunicji.
No co za gra. No ta jasne.
I'm trying to make a point here. Just fire from the hip. From the hip, Private.
Kurwa, długo jeszcze?
Pójdź prawym, przycisk myszy, nie widzisz?
Don't aim down the sight yet. I'm trying to make a point here. Just fire from the hip.
Nie.
Nie.
See what I mean? He's spraying bullets all over the damn place.
Nie jestem jakimś mutantem.
You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stance.
Dobra, fajnie, fajnie, też lubię.
Show our friends here how the Rangers take down a target. Crouch first, then aim
Dobra.
Ty, ale mi nagrywało w sześćdziesięciu klatkach.
down your sight at the target.
Na minimalnej grafy.
Adopt the crouching stance and aim down your sight. That's all there is to it. You want your targets to go down? You gotta aim down your sights. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your
Rozumiecie, chuje?
Napisy polskie są na dole, jakby ktoś nie wiedział.
target. The private here will demonstrate. Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade. Private Allen, pick up some frag grenades from the table.
W czwórce był lepszy początek. Na lepszej strzelnicy.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Nie masz ziemniaków? Pamiętasz w dwójce?
Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill.
O, to jest bardzo ciekawe. Pierwszy dobry tutorial.
Thanks for the help, Private Allen.
<laughs>
Now get over to the pit.
Bez ziemniaków.
General Shepard wants to see you run the course.
No.
All right, who wants to go first? Show me what you've learned so far.
Dobra, jeszcze przodu.
Haha, a masz z bara. Kurde.
Aha, jasne. Oni są wytrzymali na twojej bazie.
Eee, tam.
Deagle?
General Shepard wants to pull a shooter from our unit for some
Nudna ta misja.
Anyway, he's up there in observation.
Dobra.
Do me a favor, try switching to your sidearm.
Przejść trzeba dalej, każdy musi to przejść. No dobra, chuju. Wow!
You see how fast that was?
Nie wiedziałem.
Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
Tak.
Well, smile for the cameras and don't miss. Shepherd's gonna be watching. Best shooter gets to join the Prima Donna squad. If that's your thing. Okay, head on in.
Wszystkie cele. Zginął będzie. No i? I?
It was good, man. It was very good. You still got it.
Jaki poziom trudności?
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course again.
Ty no, jak ci to wyszło?
Co?
No, normalny.
Nie wiem.
Przecież na próbnym nagraniu...
O, coś się dzieje.
We've lost contact! Everyone get to your vehicles. We're moving out.
O, kokainę <laughs> dostał.
<laughs> Nie w